Łokcie bokiem unoszę, żeby wyprostować odcinek piersiowy. Tak? Jeżeli boli kręgosłup, to możesz mieć ręce w skrzydełka i dajesz je do tyłu, prostujesz kręgosłup, tak? Ręce do tyłu, tu, do tyłu, pach. Albo w tej pozycji. Łokcie bokiem unosisz, prostujesz kręgosłup. Prostujesz, pach. Prostujesz, pach. Jeszcze dwa razy. Hop. Jeszcze raz. Ciach. Hop. Stajemy jeszcze raz w tej pozycji. Pach. Daję raz jedną nogą do tyłu, raz drugą i pięta, pięta do podłogi. Do tyłu, piętę staram się dać do podłogi. Raz, dwa, do podłogi. Do tyłu, pięta, pięta do podłogi.